Jak radzić sobie z emocjami na boisku? Pierwsza strategia to wybór sytuacji. Znane polskie powiedzenie: jak sobie pościelisz, tak się wyśpisz. Zawodnik może regulować swoje emocje, wybierając sytuacje, w które chce się angażować, oraz takie, jakich stara się unikać. Mówiąc prościej, staramy się uczestniczyć w tych sytuacjach, które powodują pozytywne emocje, a staramy się unikać tych sytuacji, które powodują negatywne emocje. Możemy to powiedzieć na przykładzie spakowania torby ze sprzętem. Jeżeli wiemy, że następnego dnia musimy mieć gotowy sprzęt przed meczem, to zróbmy to dzień wcześniej, będziemy mieli spokojną głowę, nie będziemy się stresować, sprawdźmy to i będziemy wtedy spać spokojnie. Unikamy w ten sposób niepotrzebnych emocji. Modulacja reakcji. To ty decydujesz, co zrobisz po nieudanym zagraniu. Zamiast krzyków i frustracji, złap kilka głębokich oddechów. Szczególnie staraj się oddychać głęboko podczas martwego czasu, czyli wtedy, kiedy piłka nie jest w grze, na przykład wyjdzie na aut. Może pomóc to w redukcji stresu oraz lepszej regeneracji. Jak myślisz, dlaczego Cristiano Ronaldo przed wykonaniem rzutu wolnego lub karnego bierze bardzo głębokie oddechy? Zarządzanie uwagą. Zawodnik może wybrać, na którym aspekcie rywalizacji może się skupić, a który zignorować. Gdy czuje, że coś zaczyna go rozpraszać z tyłu głowy, jak najszybciej powinien wrócić do koncentracji na zadaniu. Na przykład zawodnik, który oddał niecelny strzał, nie powinien się rozczulać nad tym, o Boże, co ja zrobiłem, jak ja strzeliłem, tylko powinien pomyśleć, a chyba jednak powinienem troszeczkę inaczej ułożyć sobie piłkę przy strzale, ewentualnie może powinienem podjąć inną decyzję. I w ten sposób przekierowuje swoją uwagę na to, co pozytywne, czyli na reakcję na błędy. Spójrzcie na reakcję Roberta Lewandowskiego, który miał banalną sytuację, ale nie rozczulał się zbytnio, tylko delikatnie się uśmiechnął. Na tym profilu dzielę się wskazówkami dotyczącymi piłkarskiego treningu indywidualnego, więc jeśli chciałbyś być na bieżąco z moimi filmami, kliknij subskrybuj.